Halo, halo, jak mnie słychać? Dobrze mnie słychać?
Tak!
Czy wszystko gotowe już? Moment jeszcze. Także tak, chciałbym zapowiedzieć wielkiego wokalistę, który właśnie skończył trasę koncertową, którą odbył razem z Dodą. Jest to wielka gwiazda, wielka gwiazda przyjechała do nas z daleka. Gromkimi brawami i okrzykiem zawołajmy Andrzeja! Wystąpi zespół Power Endzejs!
Go, go, Power Endzejs!
Pobłogosław, Panie, ten wysiłek, co im zabierze życiodajną siłę. Gary, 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 gary. Ucisz firanki i zabierz tacki i umyj stoły, wypłucz te garnki, lecz mydliny do jeziora nie wolno, nie wolno. My gary, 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 my gary, gary. Gary, gary, my gary, gary. Umyj menażkę swemu animatorowi, umyj menażkę każdemu kuchcikowi, nawet Ernestowi, a zwłaszcza Tomkowi. My gary, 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 my gary, gary, my gary, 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 my gary, gary. Lecz o Adriannie zwrotki nie ułożę, bo nie chcę, by mnie pogoniła nożem albo podgrzewaczem. My gary, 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 my Gary, gary, myj gary, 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 myj gary, gary. A na zmywaku w wodzie trzymaj ręce, choćby się czuł, jakby się trzymał w zlewce. A gdy trafisz na nóż, ranę zdezynfekuj, zanim zakażenie. Myj gary, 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 myj gary, gary. Gary, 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 myj, gary, gary. Na wyjście grupek nie licz, ani na wycieczkę. Animator spotka niemu zasadnij ucieczkę. A Jędrzej ci gara nie umyje, nie umyje. Myj, gary, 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 myj, gary, gary. Myj, gary, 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 myj, gary, gary. Chcąc podziękować za tę rekolekcję, taką piosenkę sklecilim na prędce. Choć się teraz trochę naigrywali, to tę piosenką pracę chwalim, Boga chwalim, już 30 rok. Migary, migary, gary, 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 migary, gary. Te gary, te gary, myj te gary, te gary, te gary, myj te gary, te gary, te gary, myj te gary, te gary, te gary, myj! Tę piosenką chcieliśmy podziękować pewnej służbie, w której praca rzeczywiście wymaga wielkiej siły, wielkiej obowiązkości, więc jak się domyślacie, nie są to techniczni. Chcieliśmy podziękować kuchni!
Powtórka! Powtórka! Powtórka!